Cześć, cześć i czołem. Z tej strony Sheila, mam niedawno skończone 18 lat i witam się z Wami po raz pierwszy. Stwierdziłam, że zacznę swoją drogę z social mediami, a i że włączyłam jeździectwo w moje życie, to stwierdziłam, że takie vlogi dodadzą trochę zabawy i ciekawości w tym, co robię. Chciałabym Wam w głównej mierze w tym odcinku pokazać, jak wyglądał mój ostatni tydzień w stajni do tego momentu. Także nie owijając w bawełnę, zaczynamy. Moje jeździectwo zaczęło się od kompletnie przypadkowego pomysłu. Obudziłam się rano i stwierdziłam, że czas spróbować czegoś innego i stanęło na jeździectwie. Po krótkiej rozmowie i małej kłótni z mamą zabrałyśmy się i pojechałyśmy do najbliższej stajni, jaką była Stajnia Marzeń. Pierwsza moja reakcja na tą stajnię to był po prostu szok. Stajnia śliczna i zadbana, nic dodać, nic ująć. Po rozmowie z instruktorką pokazała nam co i jak i pozwoliła mi nagrać parę rzeczy ze stajni. Na szczęście nie było dużo osób, także nie musiałam bawić się w montaż. Po zapoznaniu się ze stajnią poszłam na swoją pierwszą lonżę. Dostałam konia o imieniu Kadet i naprawdę cudownie mi się z nim pracowało. Bardzo łagodny pod siodłem i podczas czyszczenia, jak go zobaczyłam, myślałam, że mnie zje, lecz jednak okazał się być prawdziwym misiem. Instruktorka wyjaśniła mi, jak postępować z koniem oraz jak dobrze wyczyścić i do tego momentu udało mi się to nagrać. Niestety, gdy byłam na lonży, zostawiłam telefon w stajni, więc nie udało mi się nagrać pierwszej jazdy. Lecz przeszła naprawdę, naprawdę sprawnie. Jedynie co sprawiło mi problem, to moje kolano, które mam uszkodzone. Przy kusie czuję lekki ból, ale to da się wyrobić. Później zaprowadziłam kadeta do boksu i już wiedziałam, że ta stajnia zostanie ze mną jak najdłużej. Następnego dnia kończyłam szkołę dość późno, także podjechałam do stajni około godziny 19 i poznałam dziewczyny, które naprawdę mi pomogły i nauczyły mnie przez ten tydzień wiele. Bardzo polecam tą stajnię przez to, jak komfortowe osoby tutaj są i jak pięknie zrobiona jest stajnia. Zapoznałam się również z końmi i najbardziej spodobał mi się kadet, którego dostałam na samym początku i kucyczki, które były tak urocze. Ja myślałam, że naprawdę zakochałam się w nich. <laughs> Minął tydzień i do tego momentu miałam 3 jazdy, na których zdążyłam wyjść już z lonży i pracować indywidualnie. Spytacie, czemu indywidualnie, a nie z grupą? Ponieważ o wiele lepiej pracuje mi się samemu niż z grupą. Napiszcie w komentarzach, czy wy też tak macie, ale ja uwielbiam robić rzeczy sama, bo jak robię z kimś, to mam takie, że nie wiem, czy to zawsze dobrze wyjdzie. No i dzisiaj mam pierwszą jazdę indywidualną i tym razem będę wsiadała na Quevedo. Ten uroczy konik podobno jest troszkę rozrabiaką, lecz powinnam sobie z nim poradzić, także zapraszam na vloga ze stajni.
Weszłam do stajni i pierwsze co zobaczyłam to masę, ale to masę ludzi. Serio, nigdy nie widziałam takiej ilości osób w stajni, dlatego dużo rzeczy też nie chcę nagrywać. Lecz zabierzmy się za znalezienie Quevedo. Spytałam się przed chwilą mojej instruktorki, gdzie mogę go znaleźć i powiedziała, że jest na padoku, więc szybko idę go ściągnąć i nagram wam, jak przechodzi czyszczenie. Quevo okazał się trudniejszy niż się spodziewałam. Był strasznie spięty już po samym wejściu do boksa i nie dawał sobie kompletnie wyczyścić kopyt. Pomogły mi na szczęście dziewczyny, które były obok, więc udało się najgorsze. Wzięłam sprzęt i poszłam go ubrać. Z ubraniem też był problem, ale ważne, że się udało. Po długim zakładaniu rzeczy w końcu wyjechaliśmy ze stajni. Na początku zwykłe rozstępowanie i przejście do kłusa. Drążki oraz ich próby. No na tej jeździe nie szło mi najlepiej, ale i tak byłam z siebie dumna. Jazda skończyła się wieczorem i powiem wam szczerze, że nie było źle. Czasem nie najeżdżał mi na drążki, ale to każdemu się zdarza. A jeśli chodzi o mnie, to łydki u mnie najgorsza totalnie rzecz. Latają mi i ciężko mi opanować kilka rzeczy naraz, ale to kwestia czasu. Ręce również mi latają, lecz instruktorka twierdzi, że i tak robimy postęp, więc nie przejmuję się tym. Jazda skończyła się luźno stępem i ładnym poklepaniem konika. Zaprowadziłam go do boksu i pierwsze co zrobił, to poleciał do siana. Głodomór jeden. Z rozebraniem nie było już takiego problemu i skończyłam ten dzień naprawdę zmęczona. I myślę, że na tym skończymy dzisiejszego vloga zapoznawczego. Więcej informacji o mnie znajdziecie w opisie filmiku. Dzięki wielkie za ten dzień i do zobaczyska niedługo. Hejcia!